Na początku bardzo chciałbym Wam podziękować za liczny i godny udział w uroczystości Wszystkich Świętych. Dochodziły do mnie głosy, że w innych miejscowościach na cmentarzach było jak w ulu, jak, jak na targu, że ludzie rozmawiali, witali się, żegnali, a u nas jednak była atmosfera modlitwy, skupienia, jakiejś refleksji i za to doświadczenie ba- bardzo Wam dziękuję, bo to jest świadectwo też Waszej dojrzałości. Bardzo, skoro jestem po, przy podziękowaniach, to bardzo dziękuję za porządkowanie cmentarza. Bardzo dziękuję panu Stanisławowi Królakowi i pani Anecie Rożek. Mi to daje do myślenia, że pani, która ma na wychowaniu dzieci i wychowanie dzieci absorbuje, znajduje jeszcze czas, żeby przyjść i posprzątać, zrobić, zrobić porządek z, no, z tym, co na cmentarzu. Przez, przez miesiąc listopad zamówiłem, że dwa razy w tygodniu będą przyjeżdżały kontenery po tysiąc sto litrów, największe jakie są. I chodzi o to, żeby przez miesiąc zapełniać, jak tylko przywiozą służby komunalne te kontenery, żeby jak najszybciej zapełnić i żeby zostały wywiezione. Chcę powiedzieć, że śmieci dzisiaj, to doskonale wiecie, to nie jest tania rzecz, że za, za te kontenery tylko za listopad, tylko za listopad będzie rachunek pięćset czterdzieści jeden złotych, pięćset czterdzieści za śmieci, za wywóz. Więc jeśli ktoś chciałby się zaangażować i pomóc napełniać te kontenery, to jutro akcja jest o dziesiątej, panie Stanisławie, tak? dziesiąta zero zero, punkt przy, przy bramie cmentarza. Im więcej osób się zaangażuje, tym łatwiej to pójdzie. Po prostu trzeba napełnić kontener i sprawa załatwiona, on zostanie yy, wywieziony. Problem śmieci na cmentarzu to jest problem, wobec którego ja jestem bezsilny. Dlatego robimy, robimy co możemy, ale co zrobić wobec takiej sytuacji, że w całym kontenerze na bio są znicze, szkła? Je-, jestem bezsilny. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję osobom, które postanowiły pomóc jakoś w zapanowaniu na, nad tą sytuacją.